Bardzo bogata jest ta liturgia słowa, zarówno ten fragment od świętego Łukasza z jedenastego rozdziału, jak też ta scena spod Sodomy i Gomory z Abrahamem, czyli Księga Rodzaju, rozdział osiemnasty. Bogata, ponieważ dotyczy w zasadzie najważniejszej części naszego chrześcijańskiego życia, czyli modlitwy, rozmowy z Panem Bogiem. I o tym można byłoby mówić nie krótkie niedzielne kazania, ale nawet nie całoroczny cykl kazań, bo gdyby się wzięło jeszcze nasze doświadczenia modlitewne, szkoły modlitwy, różne duchowości, to na ładnych parę lat by wystarczyło pomysłów do myślenia, do zastanawiania się o modlitwie. Ja bym chciał tylko dwie rzeczy na ten początek tego nowego tygodnia naszego chrześcijańskiego życia dla Was i dla siebie z tego fragmentu. Pierwsza z Ewangelii. W tym momencie, w którym Pan Jezus używa zestawienia tych par. Z jednej strony chleb i kamień, potem ryba i wąż i na końcu jajko i skorpion. Gdyby ktoś był głodny, prosił o chleb, a dostał kamień, to pewnie by poczuł złośliwość. I to jest pierwsza rzecz, o którą chodzi Panu Jezusowi, pokazująca, owszem, z kamienia można coś zrobić, można nawet wybudować, zwłaszcza jeśli jest ich więcej, ale nie w momencie, kiedy się jest głodnym. To nie ta potrzeba i nie ta odpowiedź. Więc jeżeli ktoś tak odpowiada i tak daje, to znaczy, że jest naprawdę złośliwy i że daje zupełnie coś niedopasowanego, nie wcelowanego w potrzebę, takiego, które nie nasyci, nie podtrzyma przy życiu. Nie wiem, czy ktoś z Was miał w ręce najlepiej jednocześnie węża i rybę, albo ktoś gdzieś miał możliwość porównania, zwłaszcza z zamkniętymi oczami. No można się pomylić w dotyku. I ta druga para pokazuje, że czasami jesteśmy oszukiwani. Chcielibyśmy rybę, a dostajemy węża, który w dotyku może nawet jakoś ją przypomnieć. Na przykład z węgorzem to byłoby praktycznie identyczne. Ale taki wąż może ukąsić, taki wąż może udusić, w zależności od tego, z jakiego gatunku i czym się posługuje. A więc ta druga odsłona, ta druga para pokazuje, że potrafi być o sto osiemdziesiąt stopni odwrócone to nasze pragnienie. Zamiast dobra dostaniemy zło. Zamiast tego, co potrzebujemy, zostaniemy oszukani. Jeszcze bardziej widać to w trzeciej parze. Jeżeli byśmy chcieli jajko, patrząc symbolicznie, z jajka może się urodzić życie, ale ze skorpiona, tego jadowitego, urodzi się śmierć. Mówiąc oczywiście w cudzysłowie, że się urodzi, bo zostanie zabrane to życie, a więc śmierć się pojawi. I to odwrócenie jest jeszcze bardziej totalne. Zamiast dobra jest zło, a zamiast życia dostajemy śmierć.
I pierwsza rzecz, którą można z tego wyciągnąć, to jest zachwyt nad Panem Bogiem, który nigdy na naszą prośbę o chleb nie da nam bezwartościowego kamienia. W drugim momencie można się zachwycać Panem Bogiem, który nas nigdy nie oszuka i zamiast pożywnej ryby nie da nam jadowitego czy duszącego węża. I w końcu Pan Bóg, który nigdy zamiast czegoś, co miałoby jak jajko ożywić, nie da nam skorpiona, który nas zabije. I tak jest, tak się można zachwycać w momencie, w którym Pan Bóg spełnia nasze prośby. Ale co jeżeli ja się modlę i proszę, i proszę o chleb, o rybę, o jajko, a nie dostaję tego od Pana Boga? Być może, i to jest druga inspiracja z tego fragmentu Ewangelii, być może to znaczy, że ja wcale nie proszę o to, o co powinienem, bo może się okazać, że ja potrzebuję zweryfikować i mnie się wydaje, że ja tego potrzebuję, a tak naprawdę to jest bezwartościowy kamień, który mi teraz nie jest potrzebny, bo ja potrzebuję czegoś innego, co mnie nasyci, co mnie zbuduje. Może się okazać, że tylko mnie się wydaje, że ja tego potrzebuję, a Pan Bóg widzi, że to będzie wąż, który mnie ukąsi, który mnie zacznie dusić i chce mi dać rybę. I w końcu może się okazać, że ja chcę maleńką rzecz, a Pan Bóg widzi, że to jest jadowite, że to jest skorpion, który mnie zabije, a potrzeba mi życia w jajku i dlatego Pan Bóg nie spełnia mojej prośby. Dlatego ja muszę ją zweryfikować. Ale jest jeszcze druga rzecz dotycząca tego fragmentu z Księgi Rodzaju i też, powiedzmy sobie szczerze, dotycząca takiego grzechu, który jest bardzo wstydliwy, ale bardzo rzadko o nim wiemy nawzajem, ponieważ on się dzieje często w naszej głowie i w, naszych, w naszym sercu. Tym grzechem jest życzenie źle innym, czy złorzeczenie. W jednym słowie tak można go ubrać. Jeżeli ja życzę innym źle, zwłaszcza kiedy tego nie wypowiadam, to wiem o tym tylko ja, moje sumienie, Pan Bóg. I przed tym grzechem przestrzega nas historia, którą przywołuje pierwsze czytanie. Jeśli ktoś się obrazi, że za mocno rozwinąłem tę myśl, to bardzo przepraszam i jeżeli ktoś się nie odnajdzie w tym obrazie, bo on nie jest żartobliwy, on jest jak najbardziej na serio. Ale czasami mi się wydaje, że gdybyśmy my tam stali pod Sodomą i Gomorą, być może nawet my Polacy najbardziej, to nie słychać byłoby tego targowania się Abrahamowego, tylko słychać by było bardzo dobrze. Tak jest, należy im się, mieszkańcom Sodomy i Gomory. Tak sobie żyli, tak sobie zasłużyli, bardzo dobrze. Kara jak najbardziej właściwa. Albo takim okrzykiem bardziej stadionowym to pewnie byłoby słychać więcej siarki, więcej ognia, żeby Pan Bóg jeszcze szybciej tę Sodomę i Gomorę zniszczył.
Ale na szczęście stoi tam Abraham. Abraham, który jest dla nas wzorem niesamowitym, ponieważ on pokazuje nie tylko targowanie się z Panem Bogiem, żeby zmienić Jego świętą wolę, ale pokazuje, co się robi z człowiekiem, kiedy on prosi i to prosi we właściwy sposób, taki, który ma zmienić nie tylko rzeczywistość, ale przede wszystkim mnie. Ponieważ ten Abraham nie ma ani cienia złorzeczenia, ani cienia życzenia komuś źle. W nim jest tylko miłosierdzie i prośba, żeby Pan Bóg ocalił, nawet jeśli znajdzie się tam pięćdziesięciu, dziesięciu, pięciu tych sprawiedliwych. I tak sobie myślę, że wcale nie trzeba tak dużo, żeby pozbyć się tego paskudnego i wstydliwego grzechu życzenia komuś źle, bo wystarczy zainwestować w prostą, maleńką rzecz, chyba trochę niezaopiekowaną w naszych czasach czy w naszym społeczeństwie, a tą rzeczą jest zwykła, codzienna życzliwość. Taka życzliwość, która będzie nas leczyła ze złorzeczenia czy z życzenia komuś źle właśnie i będzie nas leczyła w stronę miłosierdzia. Tego miłosierdzia, które dostajemy od Pana Boga, tego miłosierdzia, o które się modlimy dla innych z tych różnych Sodom i Gomór, i tego miłosierdzia, które zmienia nas. I przygotowując się do tego kazania, znalazłem wielkiego ojca Kościoła, świętego Grzegorza, piękne słowa, które trochę jak zimny prysznic powinny na nas zadziałać. A on powiedział kiedyś takie zdanie. Zabierz życzliwość, a zabierzesz światu słońce i uczynisz stosunki między ludźmi nie do zniesienia. Dobrze wiemy, że gdyby słońce zgasło albo je zasłonić tak na wiele, wiele czasu, to wtedy nie będzie życia. Zaczynając od fotosyntezy, ono się skończy i będzie bardzo ciężko. Tak samo się dzieje z naszym sercem, kiedy brakuje życzliwości. Bardzo łatwo zabija go złorzeczenie, życzenie komuś źle. Dlatego Pan Jezus pokazuje nam, żeby prosić o zmiękczenie swojego serca. I sprawdzajmy sobie w tym tygodniu, czy może potrzebne nam jest zachwycenie się Panem Bogiem, który nigdy nie robi na złość, nigdy nie oszukuje i nigdy nie zabija w swoich modlitwach. Może potrzebne nam jest zweryfikowanie, czy to, o co prosimy, jest tak naprawdę konieczne, pożywne, czy może nam się tylko wydaje, że czegoś potrzebujemy, a może nas to ukąsić, albo jest to tak naprawdę zabójcze dla mnie. A jeżeli się okaże, że mamy w sobie jakieś życzenie komuś źle, to leczmy nasze serca tą miłością miłosierną przez życzliwość, która potrafi odmienić nas i świat wokół nas, czego sobie i Wam życzę. Daj nam, Panie Boże. Amen.